Love the touch but never love the feeling?
Siemanko, jestem Gawel i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jako że już minął ponad miesiąc od premiery ostatniego Brawl Talka, czas na pomysły na update, które wybrałem z Reddita i po prostu z innych rzeczy, które po prostu ludzie proponowali, więc w dzisiejszym odcinku właśnie je wam pokażę. Ja już nie przedłużam i zapraszam was wszystkich na odcinek. Jako że ten update będzie halloweenowy, większość pomysłów w dzisiejszym odcinku są to skiny, ponieważ po prostu postaci poprzebierają na Halloween i dlatego większe rzeczy to będzie według mnie w tym update'cie skiny, ale też jest parę fajnych mechanik, o których opowiem w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od skinów. Pierwszym skinem jest chyba mój ulubiony skin, który widzę chyba w tym odcinku nawet. Jest to skin Wiedźma Piper, to jest skin oczywiście do Piper i macie go w tym momencie na ekranie. Jak widzicie, atak został zmieniony i wygląda według mnie bardzo epicko, takie jakby czary. Jej skok też został zmieniony i jest tak jakby takie podskakiwanie i te bomby są takie bardzo magiczne i mi się to mega bardzo podoba ten skin. Napiszcie oczywiście, co o nim sądzicie, bo ja myślę, że bym go na pewno kupił, ponieważ uwielbiam skiny do Piper. Piper to jest też jedną z fajniejszych postaci, lubię tą postać, po prostu fajna jest i no ten skin mi się bardzo do niej oczywiście podoba. Kolejny skin również jest bardzo epicki, jest zrobiony oczywiście przez mojego ulubionego twórcę pomysłów na skiny, czyli Gediego. Jest to Yeti Sandy, który wygląda według mnie bardzo, ale to bardzo epicko i oczywiście kupiłbym go, jakbym miał Sandy'ego i oczywiście jest naprawdę mega fajny. Napiszcie oczywiście, co o nim sądzicie, bo mi się on bardzo podoba, te różki, ta cała jego sierść i ten nawet piasek ma, zobaczcie, ten swój oczywiście przyczepiony przy swoim tak jakby pasku przy nogach i oczywiście nim rzuca. Nie się powtarzam z tym oczywiście, ale jest naprawdę fajny skin. Kolejnym skinem w dzisiejszym odcinku, który widzicie w tym momencie, jest ciemna Tara, czy tam czarna Tara, która jest według mnie naprawdę fajna. Osobiście bardziej mi się podoba niż ta Irish Tara, ponieważ jest taka jakby ma swój klimat. Osobiście kupiłbym ją, bo mi się naprawdę podobają takie ciemniejsze skiny, wyróżnia się, no nie ma co dużo komentować. Jeżeli by zmieniał się jej atak kart, to by myślę kosztowało 80. Na ten moment wygląda mniej więcej pomiędzy 80 a 30. Twórcy by musieli zadecydować, chyba by dali tą wyższą cenę, ale według mnie jest naprawdę fajna. Jest też, aspiruje, żeby być na przykład skinem w Star Shopie za 2,5 tysiąca oczywiście Star Pointów, ponieważ jest naprawdę mega fajnym skinem. Napiszcie oczywiście tak jak o wszystkich skinach, co o niej sądzicie. Komentarz oczywiście. Ostatnim skinem w dzisiejszym odcinku jest to Szeryf 8-bitowiec, czy 8-bitowiec Szeryf, który jest naprawdę według mnie spoko skinem i chciałbym go mieć. Mi się on podoba i dlatego po prostu mi się podoba. Jako jedyny skin z 8-bita mi się podoba, bo poprzedni skin z 8-bita no jest taki średni, ale ten jest fajny, z tą swoją gwiazdeczką, z tym pistoletem, który wygląda epicko, jeszcze ten Wanted do Crowa, który tam z tyłu od niego odlatuje, jest naprawdę mega fajny. On kosztowałby według mnie 150 gemów i byłby naprawdę fajnym skinem, strzelałby pewnie tymi czymś takim jak Colt strzela, ale nie zmienia to faktu, że miałby swój taki 8-bitowy styl, który jest naprawdę bardzo fajny. No i słuchajcie, w tym momencie chciałbym wam pokazać te pomysły na update takie bardziej inne niż skiny, ale mam pomysł, po prostu zrobię z tego dwa odcinki, dlatego że w jednym odcinku za krótko bym się o każdej rzeczy wypowiedział, żeby po prostu wszystko zmieścić i nie robić tego filmu mega długiego, więc po prostu treściwie opowiem o każdej rzeczy w następnym odcinku, jeżeli pod tym filmem dobijecie 500 lajków. Już mam przyszykowane oczywiście te wszystkie pomysły i wkleję to w film i opublikuję wam film, kiedy wbijecie 500 lajków lub oczywiście w dniu, o którym premieruję filmy, czyli albo we wtorek, albo w sobotę, więc myślę, że to jest dobry deal, a ja się chyba będę musiał z wami teraz pożegnać. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. Zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie na 1000 obserwujących robię giveaway na Paysafe Carda. Dawno tego nie mówiłem, więc wbijajcie tam serdecznie. Jeżeli chcecie, możecie wesprzeć kanał, kliknijcie niebieski przycisk pod odtwarzaczem. Ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym pokażę wam oczywiście pomysły na update. Siema!
I want more life for my Drake shit, and I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends have been slept on like my name says, and I'm pretty far from being famous, but I sure as hell ain't nameless. I just take aim, I ain't aimless, and I let it fly up like a space.